Cześć, cześć, witajcie serdecznie na moim kanale. Dzisiaj jestem u Piotra. Piotrze, powiedz mi, co tu się wydarzyło w tym nowym miejscu z nowym sprzętem?
No, dzień dobry. Postanowiłem dokupić za namową kolegi Jarka yy, następny, yy, następny sprzęt grający. No to jest odtwarzacz C D też Technicsa.
Piękny.
No i zacząłem słuchać teraz i z winyli, i z C D-ków muzykę. No cieszy mnie to. Odkrywam nowe, nowe, nowe te.
No to fajnie, fajnie. Że... Od Krzysztofa, bo od doktora Krzysztofa kupił.
Oczywiście, no jak inaczej.
No. Bardzo piękny model. No jestem zadowolony. A co? To był początek. Zapraszam na kolejny, kolejną część tego filmu. Będzie się działo. Jak widzicie, jestem przy kartonie. Jest to tajemniczy karton, tak zwana zdrapka. Czyli kupiono w ciemno. Piotr kupił w ciemno karton yy, płyt C D.
A, miała być zgadywanka, od kogo to by oglądający już wiedzieli, że, że takie wariactwo to tylko u Piotra.
U Piotra.
<laughs>
Tak, tylko u Piotra, rozumiecie? To jest jak zdrapka.
To już tak ogarnął mnie taki hazard i no i w ciemno, nie?
Tak.
Zawsze coś się znajdzie.
No, zawsze coś się znajdzie takiego fajnego. No i sobie przejrzymy ten kartonik. Taki naprawdę fajny kartonik jest.
No i znowu zdradzę, że średnia za płytę tym razem wyszła z przesyłką trzy złote dwadzieścia dziewięć groszy.
No to nie straciłeś na tym, bo już widzę tutaj parę skarbów, które są warte o wiele więcej, nie? No dobra, to jedziemy. To jedziemy z tematem.
No i dużo nieznanej muzyki jak zwykle, nie?
No tak, dużo nieznanej muzyki. Proszę. Księża. Po angielsku to jest The Priest, czyli po polsku będzie księża.
No jakieś tam trochę kościelnych, takich bardziej Ave Maria i
Crosby, patrzcie, patrzcie. Ale ten Bing, te, Bing, Bing Crosby. Nie znam, nie znam. No są same, same wynalazki.
starsza chyba.
Same wynalazki. To będzie fajna płyta. Tutaj myślę, że, że fajne przeboje będą tutaj.
Gitarowe przeboje, proszę bardzo. I średnia, ile mówiłeś? Ile złoty?
trzy dwadzieścia dziewięć.
trzy dwadzieścia dziewięć z przesyłką. No rewelacja, rewelacja.
No ale przyznaję, że yy, kilka po przejrzeniu odłożyłem do wyrzucenia, bo były tak podrapane, że strach wkładać to gdziekolwiek.
No, no, no. Ale będziesz miał słuchania, masz nowy sprzęt.
No tak, to, to prawda.
Hip-hop. Oj, ten hip-hop coś będzie, kurczę, na pewno coś będzie warty. I to nawet dobre pieniądze, jakbyś chciał przeliczyć na Allegro.
No to niektóre tak pobieżnie to patrzyłem na Allegro i na, na tym, na e-booku, nie?
Discord?
Na e, no, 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 tak. No, trzy dyszki, trzydzieści pięć.
No.
Tylko wiadomo, że to cena wystawiona, ale za ile pójdzie, to też inna sprawa.
No tak, ale zobacz, kurczę. Tina Turner, Egg i Tina Turner. No to, to rewelacyjna płyta, nie?
No jeszcze młodsza, co, czy nie?
No. Ona z mężem wtedy grała w jednym zespole, mąż ją bił.
Uch.
I to ją porządnie bił, nie?
No widać po minie, że się mówi.
No, bił ją, bił ją, kurczę, tam przemoc domowa była.
Uch, to, to wchodzisz.
Przeboje miłosne. Celine Dion, proszę bardzo, Take That, East Seventeen.
O.
No kurczę, rewelacyjna składaneczka. Ja cię kręcę. Russell Watson. Czyli takie lata pięćdziesiąte to będzie, wiesz, muzyczka.
O, no.
Ale w, w, zaśpiewane w naszych czasach.
O, no to to ciekawe.
Frank Sinatra taki, wiesz, taki Frank Sinatra.
Ciekawe.
Kolekcja rockowa, bardzo cenne. To będzie fajne, naprawdę, podoba mi się. Proszę ciebie, bardzo fajnie.
Tym razem już od takiego znowu zaprzyjaźnionego z Anglii prosto, nie? Przesyłka.
No tak, czyli nie ma mowy o piratach. Czyli nie ma mowy o piratach, bo tam, tam ta kultura to była całkiem inna.
No. Mm.
Tam nie było piratów. Wszystko jest oryginalne. O, co ja widzę? Rewelacja.
Tak?
No, świetna składaneczka. Lata dziewięćdziesiąte, no.
O, to już coś nowszego.
Britney Spears, proszę ciebie. Bardzo ładne. siedemdziesiąte lata, proszę bardzo.
O, to ja lubię.
Bardzo ładnie.
Proszę. Tu też muzyka taka, tak?
O, tych słuchałem.
Taki, Fra-, taki Frank Sinatra?
Super. I, i nie, nie, to muzyka bardziej takie, wiesz, głosy mają tenor i takie, ale naprawdę super, super ciep, ciep, cie, ciekawe głosy.
Nie? Mhm. No to fajnie, fajnie. Cieszę się razem z tobą.
Tak trochę pod klasyki, ale faceci naprawdę mają głos.
Tutaj jakaś fajna. O, Born to Swing.
No, tych patrzyłem też mają.
sto oryginalnych przebojów.
Yy, dosyć ładnie stoją na tym.
Fajnie, fajnie.
No, bo to tam, nie wiem, te y, muzyka tych, no, Glenn Miller, yy, co tu jeszcze, Duke Ellington.
Fajnie.
Tak mi to zawsze ta muzyka się kojarzy z Al Capone z tamtych czasów.
Aha. Fajnie. Nie no, widzę, że naprawdę biorąc pod uwagę, że trzy złote jedna płyta wychodzi, to naprawdę są bardzo fajne. Fajne płyty są. I będzie co słuchać, nie? Będzie co słuchać, bo tu widzę, że
Haha, ci powiem jeden mankament. Ten ktoś, kto pakował, no, po przemyciu dopiero tych pudełek to znika ten zapach, ale papierosami okropnie.
tak, ale nie czuję nic.
No nie, bo już część okładek przemywałem, ale no daje, daje.
Tak, myłeś? Fajnie, kurczę. Patrz, lata pięćdziesiąte, miłosne przeboje. O, to będzie przebój.
Nie.
Fajnie, fajnie. Christina Aquila. Aguilera. No, to też fajny, fajna, fajna wykonawczyni.
No to takie nazwisko jakieś hiszpańskie? Nie. Argentyna?
Nie, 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 to będzie ten, to będzie Amerykanka, wiesz?
Nie. Nie?
Tylko takie latynoskie pewno rytmy to będzie, ale ja słyszałem o tej wykonawczyni. Tutaj też fajna płyta. M People. The Best of M People. Super. To nie znam. Nie znam. O, tu będą przeboje saks, na saksef, na saks, saksofonie.
Saksofonie.
To będzie też świetna składaneczka. Te składanki są w cenie.
Tak?
Tak, tam już jedną miałeś, nie?
No było, było.
To są lata, to są lata yy, dziewięćdziesiąte.
Tylko znowu na winylach to tak nie mają składanki wzięcia, zależy.
Nie, ty, tych nie, te, te nie, te, te, te się ukazywały.
A to jeszcze dwa C D są w tym.
No. Westlife, Face to Face. Też świetna kapela. Nie znam, ale będzie fajnie. A dlaczego tak sądzę? No bo nikt by sobie nie, yy, nie zabierał głowy, kurczę, tym, żeby nieznany zespół w ten sposób wydawać.
No. Może.
Aha. Idziemy dalej.
No pogoda nam się...
Fletnia pana? Fletnia pana to jest, nie? Pan Pipes.
Nie, nie, ja już w ogóle nie.
Chyba tak to będzie się nazywało po polsku.
Za oknem ładnie się zaczyna robić.
Tak. Pogoda idzie ładna. Czas na zdrapki. <laughs> A tutaj świetna składaneczka. Billy Ocean, Tom Jones, Tina Turner. Bardzo fajnie. Bardzo fajnie. Pop Party. I w jaki, kurczę, jak ładnie to ten zachowany jest. To ma swoje lata. dwadzieścia lat jak nic.
Nie tutaj. Coś takiego.
No. Cassidy. Nie znam. I nie poznam, bo niestety nie będę miał okazji słuchać tych, tych płyt.
No sporo tego jest. Na razie leżą i czekają.
A ta chyba, ta chyba jest podwójna, co? Była już.
Też tak mi się wydaje.
No.
Masz rację, to było. Odłożyłem. Zobaczymy. O, to.
Coś mi to mówi, wiesz, ale kurczę.
To coś ten. Nie chciała. Taki podobny było coś zespół.
Tak?
Poprzednio.
No tak, są ludzie, którzy chodzą na zdrapki do tego, a Piotr po prostu yy, to jest dla niego zdrapka.
To jakaś muzyka.
Wygrana. Wygra, nie wygra, kurczę, nie?
No nie wiem, raczej liczę zawsze na wygraną, tak jak przy zdrapkach, ale coś mi w ręku zostanie.
No ale przynajmniej, ale przynajmniej, no tak, no. Tak, tak. Ale przynajmniej się nie upijasz, kurczę, tylko na kulturę wydajesz pieniądze.
I, i to jest, no.
No.
Zaraz mi się serial Daleko od drogi na kulturę i sztukę.
No. Tak. Nie znam, ale będzie też ciekawa muzyczka, jakiś ciekawy głos podejrzewam.
My tu,
O, tutaj będzie fajny zestaw muzyki.
my tu sobie oglądamy, słuchaj, płyty w ciepłym, a nasz kolega pewnie biega po jarmarku gdzieś, Radek.
Irish. Radku, pozdrawiamy Ciebie serdecznie. Pewno tam biegasz, zawierucha, zima, śnieżyca.
Ale
No, czekamy na film od Ciebie. Pozdrawiamy Ciebie serdecznie.
no, super.
Shirley Bassey, piękny głos, klasyczny głos. Fajna płyta. Epoka Franka Sinatry to była ta kobieta.
Tak?
Tak.
Razem nie, nie, nie śpiewali nigdy?
Nie wiem, wiesz, nie wiem.
Nie wiadomo.
Możliwe, że coś zaśpiewali razem.
Ciekawe, czy ktoś znajdzie się, że pójdzie w moje ślady, żeby tak kupować?
Tak.
Raczej nie.
Słuchajcie, wy, wyzwanie. Kto pójdzie w ślady Piotra i będzie zamiast zdrapki w kiosku będzie kupował w ten sposób płyty. A nie, jak wiecie, Piotr też winylowe płyty.
Niech rzuca rękawice.
Tak.
<laughs>
Piotr w ten sposób też kupuje płyty winylowe. Ostatnio coś mniej, ale teraz no może różnie może być, nie? Fajne. Podoba mi się, że jest, pudełka są w ładnym stanie.
Nie wszystkie, ale
No nie, ale jest, jest dobrze. Jest dobrze.
Pop.
Też czas Franka Sinatry, ten pan.
Dali? Nie. Coś podwójne, proszę bardzo.
Tak? No zobacz.
Raz mi się zdarzyło, że brakowało tej drugiej, a tu akurat są obydwie.
No i super. Jedziemy dalej. W kartonie coraz mniej.
O. No.
Jest jeszcze jeden karton, ale to chyba zrobimy dwa odcinki wtedy. <laughs> Bo tu kurczę, ten już ma trzynaście minut.
Ho, ho, ho.
To pojedziemy wtedy. Ale sprawnie nam idzie. Muszę powiedzieć, że spra- sprawnie nam idzie.
No idzie, bo nie chcemy was zanudzić.
Tylko zachęcić do kupowania.
Tak, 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 tak. My, my first love, moja pierwsza miłość.
Na pewno ktoś mnie skarci, ale cóż, każdy ma prawo.
Brenda Lee, I'm sorry. Nie no kurczę, rewelacja, powiem ci, no za trzy złote takie.
Każdy ma prawo do zdania, chociaż to i tak mnie nie zmieni.
Na pewno sobie, na pewno ktoś sobie sprawdzi na Allegro, co kupiłeś i porówna i myślę, że, że jest super. No tutaj artysta znany.
Z
Robbie Williams. Robbie Williams.
z jednej strony kupuję tak, bo przez ileś lat zaniedbałem słuchanie muzyki, jestem do tyłu i próbuję to nadgonić, żeby się osłuchać.
No,
A jest tyle pięknych głosów, że barwy takiej, że
tak. Ale muszę powiedzieć, że też Robbie Williams. To będzie wartościowe, kurczę, płyty będą z Robbie Williamsem, są wartościowe płyty.
o, to się postarał trochę.
Tak. For my baby, dla mojego kocha-, kochania.
Coś takiego.
O kurczę, Beatlesi?
Nie.
Tak, to będzie y, muzyk Beatlesi, ale nagrani orkie-, orkiestra.
Ale przez... Aha, no.
Usher, proszę ciebie, no znany artysta.
Tak?
Tak.
A co to rap? Nie.
No taki wiesz, taki rap, hip-hop, te klimaty, nie? R and B, R and B, Song of Power,
Mhm. Wow.
Simply Love.
O, nas.
Też fajnie.
To też powinien podejść do tej muzyki, nie?
Rewelacja. Z Frank Sinatra. O kurcze.
O! To inne, bo zawsze widziałem y, inną, inną tą okładkę z nim.
Frank Sinatra. <clears throat> Proszę. No bardzo fajne, fajne płyty. Po trzy złote sztuka. Ale będziesz ukulturalniony?
Uff, się boję.
Kurczę, ci powiem. Chris Isaak, Isaak, świetny artysta. Świetny artysta, naprawdę. Lata osiemdziesiąte jego, dziewięćdziesiąte jego świetność. No, fajnie, fajnie. Cieszę się.
No się.
I miss you so. Tęsknię za tobą bardzo. Tu też składaneczka lata dziewięćdziesiąte.
No proszę.
Bardzo ładnie.
Też składaneczka, proszę ciebie. Fajne, bardzo ładne płyty.
Lata dziewięćdziesiąte?
Które?
To?
To? Nie wiem. Nie wiem.
No bo ty tak tam trochę w dyskotekach byłeś w tym czasie, nie?
No, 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 no.
Działałaś.
Dyskoteka, dyskoteka. Proszę.
No tu starsze melodie, co? Po, po samochodzie widać.
Pięćdziesiąte, pięćdziesiąte lata. O, zbliżamy się do końca. Lata siedemdziesiąte, zobacz.
O proszę. Sprawdzę, czy ona jest
Susan Boyle.
w jakimś stanie.
Ta kobitka wygrała Mam talent, chyba angielski Mam talent, wiesz?
Ty, dobra. Myślisz?
Tak. Głos operowy. Jeszcze zapakowane. Incubus, nie znam. Make yourself.
Z folijką rzeczywiście.
O, czyli już pusty kartonik.
No to udało się nam.
No to z-, zrobimy tak, dwa kartony zrobimy na dwa odcinki, to będzie. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, niech się kanał rozwija.
No.
Polecamy Vinyl Shark T V i winylową rybę.
O.
Trzymajcie się.
Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego. Cześć.